Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałbym Was zaprosić do krótkiej prezentacji Opla Insigni z roku 2011, do którego zamontowaliśmy instalację LPG, a więcej informacji w dalszej części filmu. Pod maską znajdziemy silnik o pojemności 2 litrów z turbodoładowaniem oraz bezpośrednim wtryskiem benzyny oraz mocy 220 koni mechanicznych. Tradycyjnie zachęcam Was do zasubskrybowania naszego kanału oraz zostawienia łapki w górę. W miejscu koła zapasowego znajdziemy zbiornik toroidalny o całkowitej pojemności 67 litrów, przy czym możemy zatankować 54 litry gazu. Zawór tankowania LPG został zamontowany pod klapką wlewu benzyny, a ze względu na ograniczone miejsce montażu, aby zatankować gaz, należy użyć adaptera. Przy okazji montażu instalacji LPG klient zlecił nam zabudowę haka holowniczego wraz z gniazdem elektrycznym. W tym modelu średnie spalanie benzyny wynosi 10 litrów, natomiast po litrażowaniu średnie wyniki spalania gazu to 9,4 litra plus 1,4 litra benzyny. Mowa oczywiście o spalaniu na 100 km. A teraz ciekawostki. Insignia to samochód osobowy klasy średniej produkowany pod niemiecką marką Opel od 2008 roku. Model został zaprezentowany po raz pierwszy podczas targów motoryzacyjnych w Londynie w 2008 roku, a od 2017 roku produkowana jest druga generacja. Nazwę Insignia użyto po raz pierwszy podczas prezentacji modelu koncepcyjnego Insignia Concept, która odbyła się w 2003 roku. Pojazd zdobył tytuł samochodu roku 2009, natomiast prezentowany model jest to wersja Sport Tourer, czyli popularne kombi. Z racji tego, że komplet świateł tylnych jest umieszczony w klapie bagażnika, producent zgodnie z obowiązującymi przepisami musiał zastosować światła tylne w przestrzeni bagażowej, co ma za zadanie oświetlić tył samochodu dla innych pojazdów w momencie, gdy kierowca ma otwarty bagażnik. Podsumowując, po raz kolejny zamontowaliśmy instalację LPG do samochodu z bezpośrednim wtryskiem benzyny oraz turbodoładowaniem. Ponadto kierowca otrzyma 5-letnią gwarancję z limitem 100 000 km. A w tym odcinku to wszystko. Trzymajcie się, cześć!